Zapraszam do Bajkolandii. Posłuchaj mojej bajki. Łukasz boi się szkoły. Łukasz miał najlepsze wakacje w życiu. Było wszystko, wyjazdy nad jezioro, lody w takich porcjach, że topiły się szybciej niż on je jadł, a nawet lot samolotem do Turcji. Ale widok! Zachwycił się Łukasz, wlepiając oczy w chmury. Jakbyśmy płynęli po morzu z waty. Tylko nie wyskakuj, żeby sprawdzić, czy są miękkie, mruknęła Ola, udając powagę. No coś ty, parsknął Łukasz. Wakacje były tak fajne, że Łukasz zupełnie zapomniał o całej reszcie świata. Któregoś wieczoru zapytał rodziców. Mamo, tato, a kiedy ja wracam do przedszkola, bo już się stęskniłem za moimi kolegami? Mama spojrzała na niego zdziwiona, a tata odłożył gazetę. Ale Łukaszku, ty już nie idziesz do przedszkola. Jak to nie? Łukasz aż się wyprostował na krześle. A gdzie ja niby idę? Łukasz, zapomniałeś, idziesz do szkoły, do pierwszej klasy. Zapadła cisza. Łukasz mrugnął oczami raz, drugi, trzeci i wyglądał tak, jakby ktoś mu powiedział, że jutro musi zostać pilotem rakiety kosmicznej. Szkoły! Wykrztusił w końcu, ale ja się wcale nie zgłaszałem. Ola nie wytrzymała i parsknęła śmiechem. Spokojnie, mały, to nie wojsko, tylko szkoła. Trochę dłuższe przedszkole, tylko bez zabawek. Bez zabawek? Łukasz złapał się za głowę. To co ja tam będę robił? Siedział w ławce i udawał, że notujesz, a tak naprawdę rysował samochody Hot Wheels. Mrugnęła Ola. No żartuję. Będziesz się uczył oczywiście. Łukasz spojrzał na nią z powagą, a potem uśmiechnął się nieśmiało. Wakacje nagle przestały być takie beztroskie. Nad horyzontem pojawiła się nowa, nieznana przygoda – szkoła. Od tamtej rozmowy Łukasz nie mógł przestać myśleć o szkole. Wcześniej jego największym zmartwieniem było to, czy lody czekoladowe skończą się w budce, zanim zdąży kupić drugą porcję. A teraz? Teraz zastanawiał się, czy przypadkiem szkoła nie jest jakimś tajnym obozem przetrwania dla dzieci. A co, jak pani będzie krzyczeć? Jęknął wieczorem, leżąc na łóżku. Albo jak nikt nie będzie chciał ze mną siedzieć w ławce.
To wtedy powiesz, że siedzisz w najwygodniejszej ławce w klasie, odpowiedziała Ola, leżąc obok i przewracając kartki w swojej książce. Zobaczysz, zaraz zrobi się kolejka chętnych. Łukasz parsknął śmiechem, choć w środku wciąż mu się trochę kotłowało. Wtedy do pokoju zajrzała mama. Co tu takie konspiracyjne rozmowy? Zapytała, opierając się o framugę. Łukasz się boi szkoły, wyjaśniła Ola. Więc robię z niego superbohatera w ławce. Każdy się trochę boi nowego, powiedziała mama spokojnie. Ja też się bałam, kiedy zaczynałam nową pracę, ale lęk zawsze mija, kiedy już poznasz, jak naprawdę jest. A tata, spytał Łukasz, też się bał? W tym momencie do pokoju zajrzał tata. Ja oczywiście, przyznał. Pamiętam, że w pierwszej klasie byłem pewien, że jak się źle podpiszę w zeszycie, to mnie wyrzucą ze szkoły. I co się stało? Zapytał Łukasz z szeroko otwartymi oczami. No cóż, tata uśmiechnął się. Pomyliłem się 3 razy, a pani tylko podała mi gumkę. Ale spoko. Za 6. razem się udało i nic mi za to nie zrobili. Łukasz i Ola ryknęli śmiechem. Widzisz? Powiedziała mama, poprawiając mu kołdrę. Strach to normalna sprawa. To tylko znak, że zaczynasz coś nowego. Łukasz westchnął. No dobra, ale ja i tak wolałbym, żeby ta szkoła miała więcej klocków Lego. Ola klepnęła go lekko w ramię. Spokojnie, mały, Lego nie ma, ale są koledzy, a kolegów można mieć jeszcze fajniejszych niż zestaw z rakietą kosmiczną. Łukasz się zamyślił. Może szkoła wcale nie będzie takim smokiem, jak mu się wydawało. Następnego dnia w domu zapanowało małe zamieszanie. Mama przyniosła z piwnicy stos nowych podręczników, tata rozłożył tornister na stole, a Ola już czekała z nożyczkami i kolorowymi okładkami. Operacja szkoła! Ogłosiła siostra z poważną miną. Kto gotów, ręka do góry! Łukasz podniósł rękę powoli, jakby zgłaszał się do najtrudniejszego pytania na świecie. No dobrze. Ola założyła opaskę na włosy, jakby szykowała się do wyścigu. Zaczynamy od oklejania książek. Pierwsza próba Łukasza skończyła się tym, że okładka przykleiła się bardziej do jego rękawa niż do książki. Łukasz, to ma być okładka na podręcznik, a nie rękawiczka, śmiała się Ola.
To specjalny model, bronił się Łukasz. Mama roześmiała się i podała mu drugą taśmę klejącą. Spróbujmy jeszcze raz, powoli. Po godzinie cała kuchnia wyglądała, jakby przeszło przez nią tornado zrobione z papieru i taśmy, ale wszystkie książki były już pięknie zabezpieczone. Oto oficjalny zestaw ucznia, stwierdził tata, ustawiając podręczniki w rządku jak żołnierzy. Potem przyszła kolej na piórnik. Łukasz z dumą wkładał do niego swoje ulubione kredki i długopis z autkiem Hot Wheels na końcu. Ołówek do rysowania, gumka do mazania, wyliczał na głos. I kredki do gryzienia, wtrąciła Ola z niewinną miną. Ej! Łukasz szturchnął ją łokciem. Ja nie gryzę kredek. No dobra, ale jakbyś się kiedyś nudził na lekcji, to pamiętaj. Chrupiący smak kolorów. Oboje wybuchnęli śmiechem. Kiedy wszystko było już gotowe, mama podała Łukaszowi świeżo wyprasowaną białą koszulę na rozpoczęcie roku. Musisz wyglądać elegancko, powiedziała. Elegancko? Skrzywił się Łukasz. A nie mogę w bluzie z Batmanem? Uczeń pierwszej klasy zaczyna galowo, odpowiedziała mama z uśmiechem. Ale pamiętaj, koszula nie ugryzie, dodał tata. Wieczorem Ola usiadła obok Łukasza i powiedziała poważniej. Wiesz co? Każdy się boi pierwszego dnia, ale pamiętaj, że wszyscy w twojej klasie są w tej samej sytuacji. Wszyscy zaczynają od zera. Nawet ci, którzy chodzili do innego przedszkola. To świetna okazja, żeby znaleźć przyjaciela na 8 lat. Łukasz szeroko otworzył oczy. Na 8! Tak! Ola kiwnęła głową. A może i na całe życie. Łukasz uśmiechnął się, pierwszy raz tego dnia naprawdę spokojny. Nadszedł dzień, którego Łukasz trochę się bał, a trochę nie mógł się już doczekać. Mama zawiązała mu elegancki krawat. Tata sprawdził, czy buty błyszczą, a Ola co chwila poprawiała mu kołnierzyk. Wyglądasz jak minister edukacji, oznajmiła siostra. Tylko pamiętaj, nie wygłaszaj przemówień w auli, bo się dyrektorka obrazi. Haha, mruknął Łukasz, ale czuł, że dzięki jej żartom stres trochę puszcza. Szkoła okazała się ogromna. Korytarze pełne dzieci w białych koszulach, zapach nowych książek i gwar, który przypominał wielkie mrowisko. W auli dyrektorka przywitała wszystkich uroczystym głosem. Drodzy uczniowie, witamy w nowym roku szkolnym. Łukasz rozglądał się, próbując wypatrzyć znajomą twarz, ale wszędzie były same nowe dzieci.
Poczuł, jak serce zaczyna mu walić szybciej. To już naprawdę szkoła i żadnych klocków Lego, żadnych kącików zabaw, pomyślał ponuro. Potem ich klasa poszła za wychowawczynią, panią Agnieszką, do sali. Były tam równo ustawione ławki, tablica i kolorowe plansze na ścianach. Wszystko wyglądało tak oficjalnie, że Łukasz niemal usiadł na baczność. Usiadł w drugiej ławce przy oknie. Obok niego po chwili usiadł chłopak w granatowej marynarce. Cześć, powiedział nieśmiało, jestem Kuba. Łukasz, odparł, kiwając głową. Przez chwilę panowała cisza, ale wtedy Łukasz zauważył coś na jego piórniku. Ej, uśmiechnął się szeroko, to Hot Wheels? No jasne, rozpromienił się Kuba. Mam całą kolekcję. Masz tor z pętlą? Pewnie, a ty masz tego zielonego z silnikiem na wierzchu? Mam dwa. Chłopcy wybuchnęli śmiechem i już było wiadomo, że znaleźli wspólny język. Kiedy pani Agnieszka rozdawała plan lekcji, Łukasz poczuł, że strach powoli znika. Zamiast tego pojawiło się coś innego, ciekawość i podekscytowanie. Pierwszy dzień w szkole dobiegł końca. Łukasz wyszedł z klasy z lekkim uśmiechem, w ręce ściskając swój pierwszy plan lekcji. Niby zwykła kartka papieru, ale dla niego była jak mapa skarbu. Prowadziła do zupełnie nowego świata. Przy bramie czekali rodzice i Ola. No i jak? Zapytała mama z lekkim niepokojem. Łukasz stanął dumnie, wypiął pierś i powiedział: Jestem uczniem, normalnie prawdziwym uczniem. Tata aż klasnął w dłonie. No proszę, a jeszcze wczoraj chciałeś wracać do przedszkola. Przedszkole to dla maluchów, machnął ręką Łukasz. W szkole mam już własny plan lekcji i kumpla od Hot Wheelsów. Ola zaśmiała się i przybiła mu piątkę. Wiedziałam, że dasz radę, a teraz jesteś dumny jak paw, tylko nie rozkładaj piór na korytarzu, bo pani dyrektor się wystraszy. Łukasz roześmiał się głośno, czuł, że strach sprzed kilku dni zupełnie wyparował. Zamiast niego pojawiła się ogromna duma, taka, że aż chciało mu się iść prosto do młodszych kolegów i opowiedzieć im, jak to jest być uczniem. Mama pogłaskała go po głowie. Widzisz, mówiłam, że dasz radę i wiesz co? Jesteśmy z ciebie bardzo, bardzo dumni. Łukasz zrobił poważną minę i kiwnął głową. No, ja też jestem z siebie dumny. W końcu to dopiero początek, a ja już sobie poradziłem.
Kilka dni później Łukasz spotkał na placu zabaw swoich dawnych kolegów z przedszkola. A były to dzieci z młodszych grup. Siedzieli na huśtawkach i od razu zasypali go pytaniami. Łukasz, jak tam w szkole? Czy pani jest straszna? Łukasz poprawił plecak na ramieniu i zrobił minę poważnego eksperta. No cóż, zaczął tonem starszego brata, leżakowania faktycznie nie ma, ale są przerwy. A na przerwach można gadać o autkach, kartach i wszystkim innym. I mam plan lekcji. To taki dokument tajny, tylko dla uczniów. Młodsi aż otworzyli buzię z podziwu. Wow! Zachwycili się. Ty to już naprawdę jesteś uczniem. Łukasz uśmiechnął się szeroko. W środku czuł dumę większą niż wtedy, gdy udało mu się zbudować najwyższą wieżę z klocków Lego w przedszkolu. Był starszy, był mądrzejszy, był uczniem. No i pamiętajcie, dodał unosząc palec do góry, bać się przed szkołą to normalne. Ale jak już się pójdzie, to okazuje się, że jest całkiem fajnie. W tym momencie ze huśtawek wyszła Ola. No patrzcie na tego filozofa, zażartowała. Jeszcze trochę i będziesz prowadził wykłady dla całego osiedla. A co, nie mogę? Odparł Łukasz z błyskiem w oku. W końcu jestem uczeń. Ola przybiła mu piątkę i dodała poważniej. Widzisz, mały, każdy rok to nowy etap, z każdym stajesz się większy i mądrzejszy. A ja jestem z ciebie naprawdę dumna. Łukasz poczuł, że serce rośnie mu w piersi. Był gotowy na szkołę i na wszystko, co miało nadejść dalej. Tak zakończyła się historia Łukasza, który na początku bał się szkoły. Okazało się jednak, że strach znika, gdy zrobimy pierwszy krok i pozwolimy sobie na odwagę. Bo każdy boi się nieznanego, ale właśnie wtedy rodzi się siła. A kiedy już ją w sobie odkryjemy, możemy być dumni. Tak jak Łukasz, który stał się pierwszoklasistą i otworzył nowy, wspaniały etap swojego życia. Koniec. Dziękuję za wysłuchanie mojej bajki. Polub mój film i subskrybuj kanał Moja Bajkolandia po więcej magicznych opowieści.